Cześć! W ostatnim odcinku naszym pokazywaliśmy starty niskie z bloków. W ślad za tym chcemy pokazać Wam teraz parę ćwiczeń, które pomogą w dynamice wyjścia z bloków. Start niski do padu na materac, na sygnał start. Służy przede wszystkim do niskiego, płaskiego startowania, żeby zawodnik nie podnosił się za bardzo do góry. Gotów. Czyli staramy się przede wszystkim właśnie z bardzo obszernego, niskiego wykroku przeciągnąć tak, jakbyśmy startowali z bloków siedmiokrokowego. Ręce na wysokości stopy, nisko biodra, mocna praca rąk, przepychamy się. Start niski z obciążeniem, można to robić razem z partnerem albo z sankami, które też są takie dostosowane do startów niskich. Pozwalają przede wszystkim na mocniejsze wyjście z bloków.
Ćwiczenia, które dzisiaj zobaczyliście, to są tylko mała cząstka, która tak naprawdę pomaga w startach z niskich. Chcemy się tylko pokazać, że po prostu, że są takie ćwiczenia, i z którymi można się tak naprawdę rozprawić. Dzięki za uwagę, subskrybujcie, zapraszam do następnych odcinków. Pozdrawiam serdecznie. Na razie.